Tak zrobię, wszystkie te paczki otworzę tu przy was. Nic nie pomijamy. Albo może lepiej pomińmy, bo to jest masakra. Albo nie. No może taka historyczna paczka. Następna taka paczka, no ta to nie była najlepsza, a ta może będzie lepsza. Z Anglii jest pełno kobiet, to ja nie wiem. Isak.
Wilson. 8-2.
Isak chyba. Nie, Isak nie. Wilson. Następna paczka 80 plus, albo nie. Z wiechy mu mój Xbox został. Tu pa. Nara. Kolejna. Może odda. Nic dobrego. I tu zaś lepsza paczka 8.2 plus. No tu mamy praktycznie ekrany, no chyba, że. No chyba, że jest to do dupy paczka i. A nie, Chiesa. Dobry zawodnik, na początek gry był dobry, ale tak to już nie. Kolejny 8-2. Ogólnie są nowe karty i tam fajnie by było jakąś dzisiaj trafić. Co tydzień się udaje. Nic nowego. No. <laughs> Ten brodacz niemiły. 8-5 plus. <sighs> O Jezus, o Jezusie. Nie wierzę. Boże. 2-8-1. A, chyba Arnautowicz jedynie. Albo czekaj.
Arnautowicz ma 80.
A, tu Bila jakaś. Trochę gorsza. Na koniec sobie zostawimy te najlepsze. Maroko PO? Może? Nie, dobra, Mazraoui. Mega paczki za. To było chyba Rivals. Szósta liga. O! O, czekaj, czekaj, czekaj. Może to będzie inform. Albo czekaj, podwójny.
Nie.
Nie?
Serio.
Sergi Roberto, inform, dobra, starczy na jeszcze jedną paczkę jakąś. Kolejna mega paczka. No to są niewymienne, ale inform zawsze w cenie. Belgia. No może i dupa Casteels. 2 razy 8-4 to są już takie, wiem, no to nie jest najlepsza paczka. Nie są też najgorsze.
Rodri.
Nie, Rodri nie. To będzie zabawa. No, ale walkout. Zawsze w cenie. Kolejna paczka. Adama już wyjebałem. Już mnie zdenerwował.
Martinez walkoucik kolejny. Ładnie.
Chuja pierdolonego pierdolnie.
Ostatnia ta najmocniejsza paczka.
Co, najbardziej chujowo.
No. Anglia, PO, może Trencik?
Pierdolonego.
Tak, Trencik. Chwila, bo to podwójny walkout z Oberdorf. Oczywiście Onana się musiał pojawić i Oberdorf jest duplikatem. To wszystko na dziś.